Witam, ja jestem katafrakt122, a to jest siódmy odcinek z serii Zagrajmy w Duke Nukem Manhattan Project. Kontynuujemy naszą ponownie przygodę z Duke'iem. Ja się trochę pobawiłem tu ze świnią, jak widać. Tak jest, proszę państwa.
Kung Fu is through.
A my pójdziemy sobie górą. Tak jak mówiłem, miałem nagrywać ponownie z Multiprzystojnym, ale nie mam z nim kontaktu, ma wyłączony telefon czy coś tam. I ogólnie. Ale sami damy radę, no nie? Także więc jest dobrze. Ale może być lepiej. No nie? Okej. Kurde, co ja robię?
This'll be a barrel of laughs.
O, I like chipsy. I like chips, chipsy. I like chips. Nie, tak naprawdę chipsy są niezdrowe, ale no. Wiecie. Zaraz mnie pewnie będą hejtować. O, ty, ty, ty. Nie jestem jakimś lekarzem. Kurde. Nie jestem jakimś lekarzem, no nie, ale i nie chcę iść na lekarza, bo wiecie, no.
Let's rock.
Tak to jest. Czasami. O, już tu dotarłem? Krokodyl! Headshot. Multikill. O tym ich kopa w ryja? Ty mi kopa w ryja chciał dać, ale... Cholera jasna. Jetpacka mam. Wii! Lecę do góry, święto jawory. No kurde no. Akurat mi się skończył. Shit. Shit. Fuck.
Muthier Fuckier. Kojarzycie? Szymon Majewski Show. Kto ogląda tam i ktoś zrobi łapka w górę. Szymon Majewski Show, tak jest. Idol polski. Zapytaj beczkę. Też oglądam. Prezydent Polski ogląda Zapytaj beczkę.
Half man, half animal, all dead.
<laughs> Czujecie? Prezydent Polski ogląda Zapytaj beczkę. O, jest, bitches.
You're my hero.
<laughs> Azjata.
Ooh, careful with those things.
Kochana ma, kochana ma. Dobra, mamy już gościówę.
Your kung fu is through.
Oh, Monica, please come over here quickly. I've got a new box of cigars I need to try out on.
Czekaj. Czekajcie. O, ja nie mogę. O, to chyba będzie dyska. Tak jest. Nie, kurde, to nie tu, sorry. O, wlazłem w kwas. Najlepszy sposób na beczki. Ale już słyszę dyskę.
Clean up on aisle 4.
Wow. O kurde, jaki motherfucker.
Gotta find the exit now.
Ale mo. To jakiś gost, kurde. Gostek nie do poznania, kurde. Mocarz. To jest dyska. Oh yeah.
Should have stayed in the swamp.
Idziemy na dyskę. Tak jest, kolejna runda. Kolejną rundę zakończyliśmy, yeah. To jesteśmy na dysce, fuck yeah, man. Zobaczcie, nikt nas nie atakuje. Tylko tam nas zaatakuje to. To gówno. Kurde.
Co ja robię? Oh yeah! Idziemy! <laughs> No nie? Tutaj goście wyrośnięci jak moja babcia.
Death before disco.
Oh yeah! Wszyscy tańczą. A co pójdziemy górą? Fuck! Dobra, jestem... No. Kurde.
Let's rock. Clean up on aisle 4.
Do kamienia.
Death before disco.
Tak jest. Jest nasze disco. Wypadł i heja. Heja banana. Ale koniuszkami palców. Idę uratować suczkę.
I could use some new boots.
A se tu wejdę.
I hate pigs.
My sprawdzamy wszystkie zakręty. O tak. Nie wypinaj się. Do tej babeczki było chyba tu gdzieś.
Pucker up, Buttercup. I'm an equal opportunity ass kicker.
S-kicker. Kicker. S-kicker.
Don't let it punch.
Squeal like a pig.
Pig. Kurde.
Bacon.
O, ja nie mogę. Co za gośtek. Gostek. Stek. Stek. No, dobrze szłem. Co więzisz? Dziewuchę.
What can I do to thank you?
No.
Babylicious.
Babylicious. Ach, ten Duke. Niestety jeszcze nie mamy klucza. Dobra, ja jestem zmuszony zakończyć już siódmy odcinek. Zapraszam was na ósmy. Subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. Na